<laughs> Powiedzcie mi, czy to nie jest piękne?
By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Hej, hej, witajcie w następnych Bugawostkach. Dzisiaj przychodzę do was znowu z następnym dziwnym i śmiesznym zarazem błędem w naszej grze, który przedstawiła mi Karolina Pixie Tree. Niestety wolała napisać w komentarzu, ale pamiętajcie, że jeśli wejdziecie na mojego Discorda i wejdziecie w pokój Bugawostki i napiszecie jakiś śmieszny, ciekawy błąd, którego jeszcze nie było na kanale, to z chęcią wezmę was do odcinka. Więc dzisiaj niestety jestem sama, ale damy radę. Zaczynamy. I w ogóle muszę przyznać, że ten kotek jest strasznie słodki, urodzinowy. Ma takie fajne oczęta fioletowe. Normalnie jestem w nim zakochana. Ale królik też jest fajny. Gdzie mam królika? Wybaczcie, że tak prześwitujące menu, ale shadery. A, królika nie zobaczę, bo pewnie, oczywiście nie pójdzie na ławkę, tylko będzie stał tam jak debil, nie? Dobra, nieważne. No i tak jak widzicie, albo po miniaturce, albo to po tytule filmu, bug dotyczy tego, jak siedzieć dziwnie na koniu, tyłem, bokiem, jak chcecie. I do tego można w ten sposób jeździć. I to jest dziwne. Z tego co wiem, często ludzie mają właśnie taki problem, że ten bug się robimy sam, że przez przypadek na przykład ktoś nagle siedzi na koniu bokiem i to nieraz widziałam, jak wstawialiście zdjęcia na przykład na Discordzie, że nagle wasza postać jakoś dziwnie siedzi na koniu, więc nie dość, że da się to zrobić przez przypadek, to właśnie ludzie odkryli, że da się to zrobić celowo i ja wam to pokażę już teraz, bo wiem, że znowu się rozgaduję jak zwykle. Nie wiem, czy to lubicie, ale no, taka moja biologia, charakter, nieważne. Zaczynamy. No dobra, więc siadamy z konia. Siadanko. I ważne jest to, żeby obok nas była blisko ławka. Znaczy nie musi być blisko, ale chyba biegać wam się nie chce, więc bądźmy obok ławki. Albo taka, albo tamta, albo może być najzwyklejsza, wiecie, gdzieś tam, gdziekolwiek na mapie. Zasady teraz są dwie, w sensie zasady, bardziej opcje. Jest opcja tak samo jak ostatnio. Wersja krótsza, jak jest się w klubie, i wersja dłuższa, znaczy o tyle, że trzeba wywalić jedzenie z ekwipunku, że nie można mieć po prostu siana. Klikamy na pysio konia. Gdy jesteśmy na tym menu, wiadomo, ja teraz klikam wsada, nic się nie dzieje, niestety nie można chodzić, gdy ma się to otwarte. I pierwsze, otwieramy albo menu klubu, zamykamy i już mogę sobie z tym chodzić. Druga opcja, Jest taka, że klikamy na konika, wchodzimy w kartę postaci i to jest właśnie ta zasada, że nie można mieć siana w ekwipunku. Nie wolno mieć siana w ekwipunku i jak klikniecie tutaj w ten znak zapytania, to wyjdzie wam ostrzeżenie, że żeby przejść samouczek, trzeba mieć siano. Więc klikamy OK i również dzieje się to samo, więc dwie opcje, jedno wykonanie, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Następnie trzeba usiąść na ławeczkę. Siadamy na ławeczkę. Boże, zawsze rozbraja mnie to, jak te nasze postacie siedzą tak depresyjnie na tej ławce, jeszcze poza tematem, że one w ogóle nie mrugają, to i tak jest straszne. Gdy siedzimy już na ławce, wystarczy naprawdę najprościej na świecie kliknąć dosiądź konia. <laughs> Powiedzcie mi, czy to nie jest piękne? A najlepsze jest to, że teraz można tak naprawdę jeździć i skakać, robić wszystko. Niestety chyba nie sprawdzałam tego dosłownie, ale jak robiłam to przy ludziach, to raczej nikt się nie dziwił, że wyglądam jakoś inaczej, więc raczej inni tego nie widzą. Jak zwykle wszystkie bugi, które są związane z postacią oraz koniem, to zwykle są widoczne tylko dla nas i tak samo jest w tej sytuacji, więc nic się nie zmienia, ale dla nas może to wyglądać dosyć śmiesznie. I jeszcze jedno odkryłam, że jeśli zejdziemy teraz z konia, od razu upominam, że X przy tym nie działa niestety. Jak klikamy X, a nic się nie dzieje, czy Z, Boże, żebym teraz nie walnęła gafy, że zły przycisk wybieram do zsiąścia, ale nie działa ogólnie. <laughs> Ogólnie nie działa. Trzeba kliknąć ten przycisk tutaj, tak manualnie i zsiadamy z konia. I teraz następne, uwaga, uwaga, nie można się ruszać, serio. Ja teraz próbuję chodzić i się nie da. Nic się nie dzieje. I chodzi mi teraz o to, że jeśli wsiądziemy ponownie na konia i delikatnie, znaczy no delikatnie, po prostu będziemy przekręcać koniem, to nasza postać również będzie zmieniała jakby położenie i można tak robić kilkanaście razy i za którymś razem może wyjdzie jeszcze bardziej coś śmiesznego. No na przykład teraz siedzę bardziej jeszcze bokiem. Zejdźmy jeszcze raz. No i za każdym razem... <laughs> Boże, co się dzieje? Nasza postać trochę się obraca. Ja bym chciała teraz, żebym w ogóle stała tyłem. Boże, weszła w zad. Dziewczyno, co ty O, patrzcie. No i pięknie. Znaczy, no nie tak idealnie. To nie jest raj dla perfekcjonisty, ale ogólnie jest to, o co mi chodziło. I to jest teraz ten moment, kiedy wyglądam jak z tej reklamy. Nie wiem nawet, czy ona jeszcze leci w telewizji, ale na pewno ją kojarzycie.
No więc tak jak mówiłam, jest to dosyć śmieszny błąd i nie wiem, do czego mogłoby się w ogóle to nam przydać. Boże, jak to śmiesznie wygląda jeszcze teraz, jak się podnosi. No serio, nie wiem. Boże, dopiero się kapnąłem, ona ma buty w koniu. Biedny koń. Nie wiem, do czego miałoby się to przydać, ale może do czegoś. Wy zawsze jesteście kreatywni, więc zostawiam to wam. Mam nadzieję, że wam się spodobało i no co, Boże, teraz siedzę do was tyłem. Chciałam już zakończyć, a ja zapomniałam wam powiedzieć, jak to naprawić, jakby co, bo poza tym, żeby wyjść z gry i wrócić, to wiecie, żeby nie było tego, że nie możecie chodzić, jak zejdziecie z konia. Poza tym, że jak wyjdziecie gry i wrócicie, to już będzie ok, to wystarczy, jak zejdziecie, kliknąć tryb aparatu i go wyłączyć i już jest dobrze. Więc nie trzeba wychodzić z gry na szczęście. <gasps> Nie wierzę, jest tak późno w nocy, a ja kogoś tu spotykam. Chodź mi się pokaż. Kim jesteś? Witaj, Daniel Cuteborn. Witaj, witaj. No, więc tak naprawdę to tyle. Mam nadzieję, że do zobaczenia i mam nadzieję, że no, rozśmieszyło was to. <laughs> Więc dziękuję za obejrzenie, zostawcie coś po sobie w komentarzu i widzimy się już niedługo. Cześć!